Siemano mordy, ja jestem Tyna, a to kolejny odcinek na moim kanale. Widzowie, jesteśmy na C S G O Skinsie. Przypominam o wpłatach z moim kodem tynayt, oczywiście widzowie. Jest akcja. Macie dwa dziesięć złotych bonusu do doładowania. Doładowujcie sobie, możecie zgarniać ogólnie y, tych, y, zbierajcie sobie te levele, levelujcie, tak naprawdę w sumie to są levele. Przy doładowaniach dodajecie i możecie po prostu zgarniać skinki. Przypominam o rozdanku, nadal trwają pięć siedem, już myślałam, laga mózgu, myślałam, że ktoś dostał, ale jednak nie. I M cztery nadal są dostępne tak naprawdę. Yy, widzowie, szykujcie się na więcej też skinków tak wrzuconych w rozdanko dla was za niedługo, więc yy, szykujcie się. I przypominam, że jak chcecie zgarnąć tą koskę, to macie więcej info w opisie, przy wpłacaniu z moim kodem po prostu podsyłacie mi prywatnie. A my lecimy dzisiaj, widzowie, testujemy sobie skrzyneczki pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Zobaczymy, jak tu nam pójdzie po prostu. No, M cztery, one są dosyć drogie tak naprawdę, więc tak może dwie, trzy stówki zrobimy takiego przedziału cenowego jak na razie, tak mi się wydaje. Możemy tak w miarę zrobić, dwieście trzydzieści trzy, tak o, zrobimy mniej więcej, widzowie, coś tu po prostu zobaczymy, co nam wyjdzie i lecimy na standardówkę na trzech przynajmniej, tak mi się wydaje. Lecimy batlówkę po prostu, Dost-, wzięliśmy tak, róż, różnie wzięliśmy. Mamy bota, mamy bota, mamy trzy tysiące sześćset osób na stronie normalnie, o. Jest, jest dobrze, przyzwoicie, mamy z Rosso to samo, dobrze. Jak na razie jest dobrze, M cztery poleciała, kurde, Rosso wychodzi na prowadzenie grubo. Kurde, z tym U S P-kiem, ale dobra, my nadganiamy troszkę. trzy złote różnicy i teraz komu wypadnie? Komu? Kurde, Aleksowi, to my chyba tego nie zgarniamy, właśnie. Tak coś czułam, normalnie Rosso zgarnął, ale trzy stówki, patrzcie, i tak by był profit tak naprawdę. No my próbujemy też dzisiaj zrobić profit, szczerze mówiąc, no próbujemy, próbujemy. Bierzemy sobie pięćdziesiątki. Czy my chcemy M cztery? Możemy sobie dać cztery M cztery, dwieście dwadzieścia dwa, piękna kwota oczywiście na czterech. Może underdoga spróbujemy, zobaczymy widzowie, zobaczymy co tu mamy, co my tu... Jakiś oponent do nas przyszedł, dobrze, dajemy sobie boty. P P K. Tap tap przyszedł do nas normalnie. O, chyba mamy najlepszy... Kurde, Pepka ma. Ale, o, zapomniałam, że to underdog, widzowie, zapomniałam. Ale my przechodzimy na prowadzenie, jest dobrze. Ej, ale tu grubo będzie, grubo.
Ej, jak nam tu nic nie poleci ciekawszego, chyba to zgarniamy. Nie, no kurde. Co to ma być? Co to za Golden Coil w ogóle? Nie. Ja się nie zgadzam, widzowie, na to. Co to ma być? Co to ma być? Co to ma być? Jaka kraksa? Ale takie dobre dropy były, widzowie. Dobre dropy były. Testujemy sobie dalej. Zobaczymy, jak to nam pójdzie, widzowie. Piszcie w komentarzach, co tam ciekawego u was się dzieje. Spróbujemy sobie jedną A W P-kę i dorzucimy do dwóch stówek o tyle. I tak zobaczymy. Na standardówkę na trzech teraz spróbujemy. Zobaczymy, widzowie, jak to pójdzie. Szykujcie się na live'a w piątek jutro, tak wam przypominam na szybko. To, to też jutro sobie posiedzimy trochę razem. O, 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 walka z Emily będzie, ale Emily miała lepszego, kurde, lep-, lepszego miała. Kurde, Michael, odbitka, ale my przechodzimy na prowadzenie, będzie z Michaelem. Dobra, chyba to zgarniamy normalnie, patrzcie, pięć stówek, trzy stówki profitu, bardzo dobrze, elegancko, normalnie. Sprzedamy sobie to na szybko, żeby było więcej na battle, po prostu, widzowie. I bierzemy sobie dalej, no. pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, albo zgarniamy, albo nie zgarniamy, a kacza damy i A W P-kę jedną, co wy na to, widzowie? Tak o, zrobimy na, na czterech, na standardówkę może, no zobaczymy, no. Też ciekawa jestem, jak ten akacz tam może i ten polecieć. O, It's Me, It's Me był y, dzisiaj na odcinku u Żaby, widzowie. Wpadajcie do Żaby też, zapraszamy serdecznie. Uuu, grubo polecieliśmy, grubo, dobrze, za-, dobrze ten, dobrze zaczęliśmy. <laughs> Ale chłopaki też mocno poszli, tylko no przebije nas Michael, bo on dostał dwa dobre skinki, a my wszyscy po jednym, kurde no. Też dobrze było, pięć stówek było w battle, widzowie, co to było? Dobra, no próbujemy dalej, no pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, co nam tu, co tam tu wyjdzie, co nam tu wyjdzie? U S P-ki możemy zaatakować. Trzy U S P-ki i M cztery jedną damy. M cztery? M cztery. Na czterech underdoga może teraz. O, nie wiem, czy wcześniej był. Nie, no był wcześniej underdog. Kurde, mogłam standardówkę dać, ale no trudno. Lecimy dalej po prostu z koksem. Nie ma to tamto, widzowie. Buszek dla widza, dobra. No kurde. O, dobra, chłopakom też poleciało. I kto tu zgarnia na razie? No na razie i sam. Alex nie zgarnie na pewno. Kurde, my też dostajemy drogiego. Niech i samu dostanie drogiego. Dawać, dawać. Kurde, no. I kraksa, patrzcie jak dużo. Tysiak w puli. Normalnie nie, no. Co to ma być, widzowie? Co to ma być? Nie, dobra, powtarzamy bitwę. Tylko bierzemy na standardówkę, widzowie. Tak, tak coś czuję. I damy jeszcze M cztery jedną na koniec. Tak o.
Tak o, o, o. I tak lecimy, widzowie. Takie dobre dropy, tylko kurde nie nam. Dużo bardzo jest w puli, a nie zgarniamy tego. Dajcie nam coś, dajcie coś. Dajcie, kurde, no. Dobra, dobra, ale i samu może też mieć dużo, właśnie. Leonorka tyle nie kosztuje, tak, kurde. Dobra, no nikt, nikomu się nic nie trafiło na razie, dobra. Dobra, my odbitkę robimy, ale Isamu jeszcze też ma dużo. No, no, kurde, Isamu poleci. Leci Isamu, leci, no. Niech nam, kurde, no nie, no Alex jeszcze Hyper Beasta dorzucił do puli. No kurde, słabo, widzowie. Bierzemy all-ina za ostatnie trzy stówki, chyba że dopłacamy za zeku, widzowie. Ta, przerzućmy wszystko z E Q, widzowie. Tak o, o. I lecimy znowu na battle, widzowie. Do, do, dorzucamy, lecimy na battle. pięćdziesiąt procent, pięćdziesiąt, w sumie pięćdziesiąt procent. pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Akacz, no kurde, mi się wydaje, że ten U S P dobrze trafiał i M cztery damy. A W P, A W P nie, A W P Akacza. Akacza damy trzysta trzydzieści siedem złotych. Takie drogie skrzynki dzisiaj, ale no. Underdoga na czterech, widzowie. Underdoga na czterech. No tu jest taka niewiadoma, że ja w sumie sama nie wiem, powiem wam, widzowie. Lecimy z koksem. Nikt nie przyjdzie? Chyba nikt nie przyjdzie na battle, dajemy sobie boty. Już widzicie, w-, dzisiaj już normalnie się otwierają, jest dobra animacja po prostu, chociaż tyle dobrego. Dobra, mamy z Emily na równo. Kurde, dobra, znowu z Emily na równo, praktycznie. Tam chłopaki odbili mocno, na razie my to zgarniamy, dobra. Widzowie, jest dobrze, jeszcze, jeszcze kurde, kurde, będziemy z Emily na równo. Nie, nadal to mamy, kurde, myślałam, że ten, że będziemy mieli, o kurde, red... Ale czy my to zgarniamy? Patrzcie, o złotówkę! Co tu się stało? Normalnie, widzowie, praktycznie kosa jest zrobiona z pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Jaki dobry profit! Tysiak zarobiony, patrzcie, sto sześćdziesiąt trzy, sto sześćdziesiąt cztery, normalnie niecałe, kurde, kilkanaście groszy po prostu różnicy. Tyle się pozmieniało w ogóle, zajebiście, widzowie, zajebiście jest. Bardzo dobry profit, lecimy chyba dalej, no kurde, coś tu może jeszcze potwieramy, może co wy na to. Bierzemy sobie znowu pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, akacz. Lecimy sobie na dwa akacze i A W P, o, tak o zrobimy. Na trzech, na standardówkę, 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 no. Wcześniej Underdog oddał, teraz lecimy na standardówkę i to będzie chyba ostatnia batla w tym odcinku, widzowie, tak coś czuję. Żeby czas antenowy jeszcze nam wystarczył, jeszcze muszę drugi odcinek na nagrać dla was, oczywiście. Kurde, Alex poleciał grubo. Poleciał za stówkę niecałą, kurde, no. Dobra, ej, ile to kosztuje? <gasps> Cztery stówy!
Akacz! Znaczy... O kurde, nie dobra, chłopaki już, wi- widzowie, pozamiatane, z kolejny tysiak po prostu, to nie jest ustawione, widzowie, broń Boże, kurde. Jezus Maria, mamy praktycznie dwie porządne kosy, jakby z tą można rozdzielić na cholera wie ile tak naprawdę, no ale widzowie, mocny odcinek, ale trzeba go skończyć, to by było na tyle. Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie, piszcie komentarze, co tam ciekawego u was, wpadajcie na live'a jutro w piątek, widzimy się o dwudziestej, a to by było na tyle, trzymajcie się, siemano!